Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku będziemy otwierać dużą kulę kolekcjonera z kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jest to wersja nordycka. Mamy dziesięć saszetek, trzy limitki w środku, więc zobaczymy, co fajnego nam wpadnie. Ja już taką jedną kulę otwierałem na drugim kanale, dlatego postanowiłem tą otworzyć na tym kolejnym kanale i zobaczymy, czy wpadną nam tutaj lepsze karty. Nie ma żadnej folii, nie ma. Odkręcamy. Mamy tutaj limitki. Jakie? Lindelöf, De Bruyne i Van Dijk. Nie wiem, czy wtedy wpadły te same, bo już nie pamiętam. Czyli mamy wszystkie trzy kluby z Anglii. Więc fajny będzie pojedynek. dziesięć saszetek. Jak się nie mylę, wtedy też wpadła mirarka, więc zobaczymy, czy jest to pewne, że w takim produkcie jak kula będzie zapewniona jedna chociaż rarka. Wszystko liczymy za jeden punkcik. No i mamy Bayern, Inter, Atletico, Bayern. Jest Manchester City, Bernardo Silva, prowadzenie i klub America. Pochwalcie się, czy kupiliście już sobie taką kulę, czy żeście się nie zdecydowali jednak. Mamy Schalke, Juventus, tu jest Haaland, Borussia, Marsylia, Payet, Bayern, Süle i Lazio. A więc żaden z tych trzech klubów tym razem nie wpadł tutaj. <clears throat> Mamy Klub Amerykę, Atletico, jakiś goldzik, trzysta siedemdziesiąt trzy. Logo Manchesteru City, więc prowadzenie tutaj dwa. Ajax i Real. Ktoś się tam do mnie dobija na komórkę. No i mamy również Manchester United, Van Bissaka. Dalej Juventus, Schalke, ponownie Schalke, Juventus i Borussia.
Piąta saszetka. No jak na razie Liverpool w ogóle żadnej karty jeszcze nie ma. Mamy Barcelonę i Corinthians. Chciałem właśnie powiedzieć, coś czułem takie śliskie. Rarka. Najrzadsza rarka, która mi wpada, czyli właśnie Neymar. Fajnie, że jesteś. Więc super. Jednak te rarki są, moi drodzy, w tych produktach. Mamy Klub Amerykę. Dalej Bayern i Inter. Więc już jestem zadowolony z tego unboxingu. Wpada rarka Neymara. W moim przypadku jest ona najrzadsza z wszystkich. Mamy Real. Dalej Paris Saint-Germain. Bayern. Wiem, że mi chyba Sané też chyba brakował do powtórkowego albumu, jak się nie mylę. Dalej Inter. Atletico i jest Manchester United ponownie. Bruno Fernandes i też dwie karty. Więc już tylko Liverpool bez jakiejkolwiek karty. Bayern, Klu-, e, Corinthians, Goldzik trzysta siedemdziesiąt osiem. Ponownie Manchester United, Paul Pogba i prowadzenie Manchesteru. Klub Ameryka i Marsylia. Trzy saszetki do końca. Mamy Lazio. Jest Liverpool. Alisson. Corinthians, Atletico, Lazio i Ajax. Coraz bliżej końca, no i powoli nam się tutaj wyrównuje to wszystko. Borussia, Atletico, Bayern, ten mi też brakował, Thiago, do drugiego albumu. Ajax logo, Real i Borussia. Więc zostaje ostatnia saszetka. Czy zmieni się tutaj jeszcze kolejność? Chyba nie. Mamy Maguire'a, czwarty punkt dla Manchesteru United. Real, tutaj Goldzik trzysta dziewięćdziesiąt sześć, Ajax, Juventus i Bayern. A więc zwycięstwo Manchesteru United, drugie miejsce Manchester City, trzecie Liverpool. Neymar, atrakcja dzisiejszego unboxingu i tutaj na pewno Thiago mi brakował do mojego powtórkowego albumu, więc też jestem zadowolony z tego dzisiejszego unboxingu. To wszystko, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.